Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze,
I na wieki wieków. Amen. O tej godzinie Zbawiciel pragnienie cierpiał na krzyżu. Niech da chwalącym Go pieśnią pragnienie sprawiedliwości.
Niech głodem prawdy ich przejmie i zaspokoi go sobą, by grzech odrazę w nich budził, a cnota ich pociągała.
Niech łaska Ducha Świętego proszących tak usposobi, by żądze ciała przygasły i duch oziębły zapłonął.
Błagajmy Ojca i Syna, i Ducha ich Najświętszego. Niech Bóg otacza nas pieczą, gdy w Trójcy Go wysławiamy. Amen.
Nie chcę śmierci grzesznika, lecz aby się szczerze nawrócił i miał życie. Wejrzyj na moją nędzę i mnie wyzwól, Panie, bo nie zapomniałem Twojego prawa.
Bądź mojej sprawy i mnie wybaw, obdarz mnie życiem według Twego słowa.
Daleko od występnych jest zbawienie, bo nie dbają o Twoje ustawy.
Wielka jest litość Twoja, Panie, obdarz mnie życiem według Twych wyroków.
Wielu mnie prześladuje i nęka, nie uchylam się od Twoich napomnień.
Na widok odstępców wstręt mnie ogarnia, bo słowa Twojego nie strzegą.
Spójrz, Panie, miłuję Twe postanowienia. W dobroci swojej obdarz mnie życiem.
Istotą Twojego słowa jest prawda i każdy Twój sprawiedliwy wyrok jest wieczny.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami.
Pracy rąk swoich szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie.
Małżonka Twoja jak płodny szczep winny w zaciszu Twego domu.
Synowie Twoi jak oliwne gałązki dokoła Twego stołu.
Tak będzie błogosławiony człowiek, który służy Panu.
Niech cię Pan błogosławi i obyś poglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni Twego życia.
Obyś oglądał potomstwo swych dzieci, pokój nad Izraelem.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Prześladowali mnie bardzo od mojej młodości, niech mówi Izrael.
Prześladowali mnie od mojej młodości, lecz nie zdołali mnie pokonać.
Poorali mój grzbiet oracze, wyżłobili na nim długie bruzdy.
Ale Pan sprawiedliwy rozerwał więzy występnych.
Niech się zawstydzą i cofną wszyscy, którzy nienawidzą Syjonu.
Niech się staną jak trawa na dachu, która usycha, nim ją wyrwą.
Nie napełni nią kosiarz swej ręki, ani zanadrza ten, który zbiera snopy.
A przechodnie też nie powiedzą: Błogosławieństwo Pańskie niech będzie nad wami. Błogosławimy wam w imię Pana.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Nie chcę śmierci grzesznika, lecz abyś się szczerze nawrócił i miał życie.
Lecz
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Jeśli wrócisz do Pana Boga swego, będziesz słuchał Jego głosu we wszystkim, co ja ci dzisiaj rozkazuję, i ty, i twoi synowie z całego swego serca i z całej swej duszy, sprawi twój Pan Bóg, że powrócisz ze swego wygnania i zlituje się nad tobą.
Odwróć swe oblicze od moich grzechów.
I zmaż wszystkie moje przewinienia.
Módlmy się. Pokornie prosimy Cię, najłaskawszy Boże, spraw, niech Twoi słudzy oczyszczeni przez pokutę i uświęceni przez pełnienie dobrych uczynków wiernie zachowują Twoje przykazania, aby z czystym sercem mogli obchodzić święta wielkanocne. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.
Kochany bracie, kochana siostro, nie wiem, kim jesteś, nie wiem, gdzie żyjesz, lecz chcę dla Ciebie poświęcić wszystko. Chcę dać Ci siebie, Takie jest prawo miłości, które dał Pan. Takie jest prawo miłości, jest kluczem nieba bram. Takie jest prawo miłości i jego strzeżmy, i miłość wszystkim dookoła ze sobą nieśmy. Gdziekolwiek jesteś, skądkolwiek przyjdziesz, na jakiejkolwiek spotkam Cię drodze, zawsze otwarte moje ramiona przygarną Ciebie. Takie jest prawo miłości, które dał Pan. Takie jest prawo miłości, jest kluczem nieba bram. Takie jest prawo miłości i jego strzeżmy, i miłość wszystkim dookoła ze sobą nieśmy.
I tak jak to było wczoraj, przedwczoraj, proszę, żebyście teraz właśnie wszyscy na kilka minut wyszli, żeby się przewietrzyć, żeby się odświeżyć, żeby wywietrzyć też, przewietrzyć Kościół. No i za kilka minut będzie ofiara.